Niespodziewane informacje wstrząsnęły opinią publiczną i światem muzyki. Prokuratura potwierdziła, że w sprawie dotyczącej żony znanego artysty Ryszarda Rynkowskiego pojawił się wątek nieumyślnego spowodowania śmierci. To komunikat, który natychmiast obiegł media i wzbudził ogromne zainteresowanie, ponieważ dotyczy człowieka od lat obecnego na scenie i kojarzonego z wielkimi przebojami, a także stabilnym życiem prywatnym. Edyta Rynkowska, partnerka artysty, której odejście poruszyło fanów, staje się teraz postacią kluczową w doniesieniach prokuratury. Wiadomo, że śledztwo trwa, a rodzina czeka na oficjalne wyniki sekcji zwłok. Do tej pory informacje były ograniczone, teraz jednak pojawił się nowy trop, który diametralnie zmienia odbiór wydarzeń. W tle widać emocje, napięcie i niepewność, zarówno w otoczeniu artysty, jak i wśród obserwatorów. Z każdą godziną narastają pytania i domysły, które będą wymagały rzetelnego wyjaśnienia. Ryszard Rynkowski jako postać publiczna znalazł się w centrum uwagi nie tylko jako artysta, ale i jako mąż, którego życie prywatne nagle stało się przedmiotem śledztwa. To początek sprawy, która z pewnością znajdzie ciąg dalszy i której kolejne etapy będą budzić ogromne emocje. Jeśli chcecie być na bieżąco z najnowszymi doniesieniami i poznawać kulisy najgłośniejszych wydarzeń, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie zawsze pierwsi w dostępie do aktualnych informacji. Według doniesień dziennika Fakt w dniu tragedii Ryszard Rynkowski pojawił się na miejscu zdarzenia w Brodnicy. Do mieszkania, w którym doszło do dramatu, przywiozła go jego córka z pierwszego małżeństwa Marta. To właśnie tam rodzina i bliscy dowiedzieli się o nagłym odejściu Edyty Rynkowskiej. W pierwszych godzinach po ujawnieniu informacji artysta nie ukrywał szoku i bezradności. Jego obecność była pełna milczenia spojrzeń i gwałtownych emocji, które trudno było opanować. Obserwatorzy zauważali drżenie rąk i przyspieszony oddech śpiewaka, a także to, że z trudem odpowiadał na pytania zadawane przez funkcjonariuszy. Wrażenie przygniecenia i braku gruntu pod nogami potęgowała atmosfera mieszkania, w którym panował chaos i napięcie związane z działaniami służb. Prokurator Izabela Oliver potwierdziła, że Rynkowski był na miejscu, lecz wciąż nie było jasne, czy został formalnie przesłuchany. Śledczy podkreślali, że sprawa traktowana jest z najwyższą powagą, a każdy szczegół zostaje odnotowany i sprawdzony. Wątek nieumyślnego spowodowania śmierci jest nadal analizowany i jak zaznaczyła prokurator, kluczowe będą wyniki sekcji zwłok, które wyznaczą dalszy kierunek postępowania. Mimo iż na tym etapie wykluczono udział osób trzecich, atmosfera wokół całego zdarzenia pozostaje gęsta od domysłów i niedopowiedzeń. Dla samego artysty to czas niezwykle trudny, nie tylko pod względem fizycznym, ale przede wszystkim psychicznym. Codzienne funkcjonowanie zostało zakłócone, rutyna zniknęła, a każdy poranek przynosi kolejną dawkę stresu i niepewności.
W domu cisza staje się ciężarem, a wspomnienia z ostatnich wspólnych chwil powracają w najmniej spodziewanych momentach. Rynkowski zamyka się w sobie, unikając kontaktów, które jeszcze niedawno były naturalną częścią jego życia. Jego otoczenie obserwuje go z niepokojem, zauważając wahania nastroju, bezsenne noce i brak koncentracji. Muzyk, który przez lata przyzwyczaił publiczność do energii i radości, dziś zmaga się z ciężarem, którego nie potrafi odsunąć. Dochodzenie prowadzone przez prokuraturę sprawia, że każdy dzień wypełniają rozmowy z prawnikami, oczekiwanie na raporty i analiza dokumentów. To narzuca rytm codzienności, w której brakuje miejsca na normalność. Najbliżsi próbują go wspierać, ale ich obecność często tylko podkreśla głębię straty i skomplikowaną sytuację, w jakiej znalazła się cała rodzina. W tym kontekście każde publiczne wystąpienie artysty jest obarczone dodatkowym ciężarem, a zainteresowanie mediów sprawia, że trudno o choćby chwilę spokoju. W tle wciąż wybrzmiewa cisza mieszkania w Brodnicy i wspomnienie dnia, który zmienił wszystko, a którego konsekwencje będą odczuwalne jeszcze długo. Świat polskiej rozrywki wciąż nie może otrząsnąć się z szoku po nagłej śmierci Edyty Rynkowskiej, żony znanego artysty Ryszarda Rynkowskiego. Kobieta zmarła mając zaledwie 52 lata, a informacje o jej odejściu natychmiast stały się tematem numer jeden w mediach krajowych. Tragedia wydarzyła się w mieszkaniu matki w Brodnicy, gdzie, jak podkreślają śledczy, niezwłocznie pojawiły się odpowiednie służby. Prokurator Izabela Oliver w rozmowie z redakcją Fakt potwierdziła tożsamość zmarłej i obecność organów ścigania, które zabezpieczyły miejsce zdarzenia, a także zdecydowały o przeprowadzeniu szczegółowej sekcji zwłok. Prokurator Alina Szram przekazała, że badanie zaplanowane na 22 września o godzinie 9 rano pozwoli rozwiać wszelkie wątpliwości dotyczące przyczyn tragedii. Rodzina artysty przeżywa trudne chwile, a emocje sięgają zenitu również w przestrzeni publicznej. Nastolatek Ryszard Junior zdecydował się na bardzo osobisty gest, publikując w mediach społecznościowych czarno-białą fotografię matki z dłonią ułożoną w kształt serca. Zdjęcie opatrzone krótkim podpisem poruszającym do głębi w błyskawicznym tempie rozprzestrzeniło się w internecie, wywołując falę współczucia i solidarności. W komentarzach pojawiły się setki słów wsparcia i otuchy, które kierowano do całej rodziny. Internauci wyrażali wzruszenie i podkreślali, że ten symboliczny gest syna pokazuje, jak silna więź łączyła go z matką. Ryszard Rynkowski od wielu dni unika światła reflektorów, jednak wiadomo, że przeżywa ogromny ból. Jego najbliżsi przyjaciele przekazali, że artysta jest pogrążony w żałobie i stara się znaleźć siłę, aby wspierać dzieci w tych dramatycznych chwilach. Co najmniej równie trudne emocje towarzyszą córce Marcina z pierwszego małżeństwa, która wspiera ojca i brata w tym bolesnym czasie.
Według osób z otoczenia rodziny każdy dzień staje się sprawdzianem wytrzymałości psychicznej, a cisza, która nastała w domu Rynkowskich, tylko potęguje poczucie pustki. Choć wstępne ustalenia wskazują na przyczyny naturalne, prokuratura podjęła decyzję o kontynuowaniu dochodzenia, aby rozwiać wszelkie wątpliwości i odtworzyć ostatnie godziny życia Edyty Rynkowskiej. Przesłuchania świadków i analiza dokumentacji medycznej mają dostarczyć odpowiedzi, które wciąż pozostają w cieniu. Każda nowa informacja wzbudza emocje wśród opinii publicznej, a szczegółowe komunikaty prokuratury będą miały kluczowe znaczenie dla dalszego biegu sprawy. Cała Polska z niepokojem śledzi rozwój wydarzeń, a w mediach społecznościowych pojawiają się nie tylko wyrazy współczucia, ale także liczne wspomnienia i anegdoty związane z artystą i jego rodziną. Edyta Rynkowska zapisała się w pamięci wielu jako osoba pełna ciepła i dyskrecji, która zawsze stała u boku swojego męża w najważniejszych chwilach jego kariery. Dziś jej nagłe odejście wywołało falę smutku i refleksji, nie tylko wśród bliskich, ale także w całym środowisku artystycznym. Sprawa pozostaje otwarta, a prokuratura podtrzymuje, że każda wersja wydarzeń jest skrupulatnie badana. W obliczu tragedii Ryszard Rynkowski i jego dzieci próbują odnaleźć się w nowej rzeczywistości, w której codzienność została brutalnie przerwana, a każdy dzień niesie ze sobą kolejne pytania i konieczność zmierzenia się z trudną prawdą. Polska opinia publiczna z napięciem śledzi kolejne doniesienia dotyczące sprawy Ryszarda Rynkowskiego i jego rodziny. Prokuratura potwierdziła, że sekcja zwłok została przeprowadzona zgodnie z planem, a jej wyniki pozwolą jednoznacznie wskazać przyczyny tragedii. Śledczy podkreślają, że każde ustalenie ma znaczenie, ponieważ sprawa dotyczy osoby od lat obecnej w życiu kulturalnym kraju, a każda nowa informacja wzbudza ogromne zainteresowanie. Wiadomo już, że pierwsze wyniki badań zostały przekazane rodzinie. Bliscy Ryszarda Rynkowskiego proszą jednak o poszanowanie prywatności, zaznaczając, że są wciąż w fazie głębokiego żalu i potrzebują spokoju. W otoczeniu artysty panuje atmosfera przygnębienia, ale jednocześnie solidarności. Wsparcia udzielają przyjaciele ze świata muzyki i mediów, którzy podkreślają, że artysta przez lata wspierał innych, a teraz sam potrzebuje ciepła i obecności bliskich. Wielu fanów przypomina wspólne chwile spędzone z muzyką Rynkowskiego. Na forach i portalach społecznościowych pojawiają się komentarze, że twórczość artysty pomogła przetrwać trudne momenty, a teraz to on znalazł się w sytuacji wymagającej wyjątkowej siły. Publiczne wsparcie dla rodziny ma nie tylko wymiar symboliczny. W Brodnicy lokalna społeczność zorganizowała spotkania, podczas których wspominano Edytę Rynkowską i składano wyrazy współczucia. Sytuacja wciąż budzi wiele pytań, a prokuratura zapewnia, że wszystkie materiały zostaną przeanalizowane z najwyższą starannością. Do tej pory potwierdzono, że nie ma podstaw do podejrzeń wobec osób trzecich, ale śledztwo prowadzone jest w sposób wyczerpujący.
Decyzje dotyczące dalszych kroków mają zostać ogłoszone w najbliższych dniach, a kolejne komunikaty zostaną przedstawione opinii publicznej w oficjalnych oświadczeniach. Dla Ryszarda Rynkowskiego to czas próby, w którym obok bólu pojawia się również konieczność ochrony rodziny przed nadmiernym zainteresowaniem. Artysta unika mediów, ale jego bliscy potwierdzają, że stara się utrzymać kontakt z fanami poprzez krótkie, symboliczne gesty. W obliczu tragedii zyskał ogromne wsparcie społeczne, które pokazuje, że mimo dystansu artysta i jego rodzina nie są sami. Historia ta, nadal pełna niewiadomych, ukazuje, jak cienka jest granica między światem sceny i blaskiem reflektorów, a dramatem codzienności, w której najważniejsze stają się emocje, rodzina i poczucie bezpieczeństwa. Ryszard Rynkowski przez dekady budował swoją pozycję na polskiej scenie muzycznej, przechodząc drogę od młodego pianisty z Elbląga do jednej z najbardziej rozpoznawalnych postaci krajowej estrady. Początki jego kariery zawodowej związane były z zespołem Vox, który w drugiej połowie lat 70. stał się jednym z najważniejszych projektów muzyki rozrywkowej w Polsce. To właśnie wtedy Rynkowski nie tylko dał się poznać jako utalentowany wokalista, ale także jako autor kompozycji, które do dziś funkcjonują w kanonie polskiej muzyki rozrywkowej. Piosenki takie jak Masz w oczach dwa nieba czy Banana Song zapewniły zespołowi miejsce na najważniejszych festiwalach muzycznych w kraju i za granicą, a samemu artyście pozwoliły zaznaczyć swoją indywidualność. Po odejściu z Vox w 1987 roku Rynkowski rozpoczął karierę solową, która przyniosła mu największe sukcesy i ugruntowała jego status. W kolejnych latach brał udział w festiwalach opolskich, zdobywając nagrody i uznanie zarówno krytyków, jak i publiczności. Utwory takie jak Wypijmy za błędy czy to Dziewczyny lubią brąz weszły do klasyki polskiej piosenki i stały się nieodłącznym elementem koncertów artysty. Styl Rynkowskiego charakteryzował się połączeniem tradycyjnych elementów muzyki rozrywkowej z wyraźnym akcentem teatralnym i emocjonalnym przekazem, co czyniło go wykonawcą jedynym w swoim rodzaju. W latach 90. artysta rozwijał także działalność teatralną. Jego udział w musicalu Pan Twardowski pokazał, że potrafi łączyć śpiew z aktorstwem, co w znacznym stopniu wpłynęło na postrzeganie go jako artysty wszechstronnego. W 2001 roku otrzymał prestiżową Nagrodę Fryderyka w kategorii Wokalista Roku, co było symbolicznym ukoronowaniem jego dotychczasowej pracy. W kolejnych latach Rynkowski coraz częściej angażował się w projekty społeczne i kulturalne. W 2011 roku wziął udział w kampanii promującej region Mazur, nagrywając piosenkę Mazurski Cud.
Regularnie uczestniczył także w koncertach okolicznościowych i rocznicowych, które miały charakter historyczny i patriotyczny. Występ podczas obchodów 30. rocznicy wydarzeń w kopalni Wujek w Katowicach w 2011 roku był dla niego szczególnie ważny. Artysta podkreślał wówczas znaczenie pamięci i solidarności społecznej. Poza sceną Rynkowski niejednokrotnie podejmował także inicjatywy biznesowe. Jako współwłaściciel Centrum Rehabilitacyjnego Novamed włączył się w działania związane ze zdrowiem i rehabilitacją, co było dla wielu osób dowodem jego wszechstronności i otwartości na nowe wyzwania. Jego działalność społeczna i artystyczna zyskała uznanie władz lokalnych. W 2002 roku otrzymał tytuł honorowego obywatela Elbląga. Współpracował z licznymi instytucjami i brał udział w kampaniach promujących różne wartości społeczne. Jego obecność w życiu publicznym sprawiała, że był nie tylko artystą, ale także osobą publiczną, która angażowała się w ważne wydarzenia społeczne i polityczne. Jednocześnie nie przestawał koncertować. Jego występy były regularnie organizowane zarówno w Polsce, jak i wśród Polonii na całym świecie. Ryszard Rynkowski do dziś pozostaje postacią symboliczną, łączącą tradycję polskiej sceny rozrywkowej z nowoczesnym podejściem do twórczości. Jego kariera, pełna wzlotów i trudnych momentów, pokazuje siłę determinacji, talentu i pasji, które pozwoliły mu przetrwać kolejne dekady w świecie muzyki i sztuki. Po roku 2015 Ryszard Rynkowski nie zniknął ze sceny, choć jego aktywność artystyczna nabrała innego tempa. Zamiast intensywnych tras koncertowych, artysta zaczął wybierać występy bardziej kameralne, skoncentrowane na bezpośrednim kontakcie z publicznością. Widzowie mogli spotkać go na festiwalach muzycznych organizowanych w mniejszych miastach, a także podczas wydarzeń rocznicowych i charytatywnych. Jego koncerty stawały się okazją nie tylko do przypomnienia największych przebojów, ale również do podzielenia się osobistymi refleksjami o życiu i sztuce. W tym okresie artysta coraz częściej podkreślał, że scena jest dla niego miejscem spotkań i terapii. W wywiadach mówił otwarcie o znaczeniu muzyki w trudnych chwilach i o tym, że śpiew pozwala mu zachować równowagę emocjonalną. Publiczność widziała w nim nie tylko wykonawcę, ale również człowieka, który potrafi mówić o swoich doświadczeniach z wielką szczerością. Nie brakowało także nowych projektów studyjnych. Rynkowski nagrywał single, które, choć nie zyskiwały już tak wielkiej popularności jak hity lat 80. i 90., wciąż znajdowały swoich odbiorców wśród wiernych fanów. Utwory te były bardziej refleksyjne, często poświęcone przemijaniu, rodzinie i wartościom, które dla niego pozostawały najważniejsze. Jednym z istotnych momentów była jego współpraca z orkiestrami symfonicznymi.
Występy w oprawie klasycznej z udziałem filharmoników ukazywały jego repertuar w zupełnie nowym świetle. Publiczność miała okazję usłyszeć znane kompozycje w aranżacjach bogatszych i bardziej dramatycznych, co wywoływało ogromne wrażenie. Rynkowski angażował się również w działalność edukacyjną. W spotkaniach z młodzieżą i studentami opowiadał o swojej drodze artystycznej, zachęcając do rozwijania talentów i podkreślając znaczenie pracy nad sobą. Wielokrotnie podkreślał, że jego sukces nie był dziełem przypadku, ale efektem lat systematycznych ćwiczeń, nieustannego poszukiwania inspiracji i pokory wobec sztuki. Po 2020 roku, gdy świat zmagał się z ograniczeniami pandemicznymi, artysta znalazł nowe formy kontaktu z fanami. Organizował koncerty online, a jego występy transmitowane były na żywo w mediach społecznościowych. Była to dla niego szansa na utrzymanie więzi z publicznością i jednocześnie dowód, że potrafi odnaleźć się w nowych realiach technologicznych. Ważnym elementem jego obecności publicznej stały się również działania charytatywne. Rynkowski wspierał inicjatywy pomocowe, uczestniczył w koncertach dedykowanych szpitalom i organizacjom społecznym. Jego zaangażowanie spotykało się z uznaniem, a media chętnie podkreślały, że jest artystą, który nie odwraca się od potrzebujących. Lata najnowsze to także powrót do wspomnień. Artysta wydawał albumy kompilacyjne z największymi przebojami, które cieszyły się dużym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród słuchaczy pamiętających jego złote lata. Kolekcje te przypominały o bogactwie jego dorobku i jednocześnie ukazywały go jako artystę, którego twórczość przetrwała próbę czasu. Dziś Ryszard Rynkowski wciąż postrzegany jest jako jedna z ikon polskiej muzyki rozrywkowej. Jego obecność na scenie, nawet w mniej intensywnej formie, pozostaje wydarzeniem przyciągającym rzesze słuchaczy. Niezależnie od tego, czy występuje w salach koncertowych, czy podczas lokalnych wydarzeń, publiczność zawsze reaguje entuzjastycznie, a jego piosenki nadal rozbrzmiewają jako symbole minionych dekad i świadectwo nieprzemijającej wartości muzyki. Dziękujemy Państwu za to, że byliście z nami podczas tej niezwykłej opowieści o życiu i twórczości Ryszarda Rynkowskiego. Każda minuta, którą poświęciliście na wysłuchanie tej historii, ma ogromne znaczenie dla podtrzymania pamięci o artyście, którego muzyka towarzyszyła wielu pokoleniom. Jego dorobek to nie tylko dźwięki i teksty, ale również emocje, wspomnienia i chwile, które na zawsze zapisały się w sercach słuchaczy. Dzisiejszy materiał miał na celu nie tylko przypomnienie jego niezwykłej kariery, ale także oddanie szacunku i hołdu człowiekowi, który przez dekady pozostawał wierny swojej pasji i publiczności. Wasza obecność, wasze wsparcie i każdy komentarz są dowodem, że ta twórczość nadal żyje i będzie inspirować przez kolejne lata. Jeżeli chcecie być z nami przy kolejnych poruszających historiach, jeśli pragniecie odkrywać dalsze losy ludzi, którzy zapisali się w historii polskiej kultury i nie tylko, zachęcamy do subskrypcji naszego kanału Kliknijcie subskrybuj, aby być zawsze na bieżąco z nowymi materiałami. Razem tworzymy wspólnotę, która nie tylko pamięta, ale również potrafi docenić i wzruszyć się losem tych, którzy inspirowali całe pokolenia. Dzięki temu możemy pielęgnować pamięć o wielkich ludziach i ich dziełach oraz budować przestrzeń pełną szacunku, refleksji i emocji, które łączą nas wszystkich.